Dzień dobry Państwu. Serdecznie wita wróżka Ada w czytaniu dla osób urodzonych pod znakiem wagi na sierpień dwa tysiące dwudziestego roku. Znak wagi jest pod patronatem żywiołu powietrza i oznacza to, że osoby urodzone pod tym znakiem są osobami niezwykle inteligentnymi, takimi żywymi umysłowo, pełnymi pomysłów, ale też bardzo niezależnymi, takimi, które lubią wydeptywać własne ścieżki i nie podążają często za tłumem, a wręcz przeciwnie, często idą pod prąd. Zobaczymy, co przyniesie sierpień osobom spod znaku wagi w różnych sferach życia. Zobaczymy, co też odejdzie do przeszłości, co, jakie, jakie, jaką radę da tarot na sierpień dwa tysiące dwudziestego roku. Spójrzmy na ogólną energetykę tego miesiąca dla osób pod zna-, spod znaku wagi. To jest energia bardzo taka materialna, rzekłabym nawet przyziemna, czyli będzie to miesiąc bardzo taki korzystny, dostatni, bogaty pod względem nie tylko materialnym to może się przejawiać, ale również jeżeli chodzi o sprawy dotyczące, <coughs> przepraszam, dotyczące poczucia bezpieczeństwa, czy też poczucia takiego uziemienia, czy też może nawet kontaktu z naturą. Także w tle tego czytania, czyli gdzieś te energie będą tutaj krążyć nad Państwem, no, zapowiada się bardzo, bardzo taka energia bardzo stabilna, uziemiająca. Zobaczymy, co będzie odchodziło do przeszłości, co będzie się działo w, w sferze relacji partnerskich, przyjacielskich, międzyludzkich oraz w sferze uczuciowej.
Co w sferze finansów, pracy, inwestycji oraz co się będzie działo w sferze wydarzeń, czyli również to pokaz- może pokazywać wpływ, <coughs> przepraszam, wpływy zewnętrzne na jakieś osoby czy wydarzenia, które mogą przychodzić z zewnątrz, a które mogą mieć wpływ na funkcjonowanie osób spod znaki wagi, spod znaku wagi w sierpniu. I jeszcze karta rada, którą później pokażę Państwu. Może ją tutaj dam. I sobie tą kartę, która jest w tle czytania, położymy tu. Zobaczymy, co dla wag odchodzi do przeszłości. Król monet. Jest to ciekawe, ponieważ w tle, czyli gdzieś tak jakby w tle mamy też tą energię dworu monet. Być może się okaże, że ta energia stałości, stabilizacji, ona będzie jeszcze obecna w sierpniu, ale być może nie aż w takim mocnym, namacalnym wymiarze. Zobaczymy, co poszczególne sfery nam tutaj pokażą. Emocje. Emocje dla wagi w sierpniu dwa tysiące dwudziestego. No, pokazuje się nam tutaj y, taka sytuacja, że mm, owszem, y, będzie rozwój, y, y, rozwój w sferze emocjonalnej w sensie możliwości nawiązania y, jakichś znajomości. To jest y, dla na przykład osób, które nie mają jeszcze partnera czy partnerki, albo mm, takie y, wznowienie czy podwyższenie temperatury uczuć w związkach, które już są, ale to wszystko będzie przynajmniej w początkowej, w pierwszej połowie miesiąca, czyli w początkowym, początkowych dwóch tygodniach, będzie to przebiegało Taki, w taki sposób, na który na, na sferę w tych pierwszych dwóch tygodniach będą miały wpływ osoby, być może starsze wiekiem, być może takie osoby, które są jakimiś ważnymi osobami dla wag, takimi osobami, które są być może jakimiś autorytetami i te osoby będą nadawały ton, czy mogą nadawać ton relacjom zarówno związkowym, takim uczuciowym, ale też i relacjom na przykład z przyjaciółmi czy z osobami bliskimi. Być może tutaj będziemy będą się te osoby spod znaku wagi spotykały, powiedzmy, z jakimiś seniorami rodu, bądź będą w jakiś sposób kontrolowane nawet przez takie osoby, czy pouczane w jakichś, w jakichś kwestiach. Może to też jednak oznaczać nie tylko to, ale też duże pragnienie bycia w zgodzie z autorytetami, ewentualnie potrzeb-, mo-, mo-, mogą te karty w tych pierwszych dwóch tygodniach oznaczać dużą potrzebę kierowania się zasadami etycznymi, czy moralnymi, czy nawet wręcz religijnymi. Także tutaj w zależności od tego, co wagi mają konkretnie w swoim życiu, bo to jest co prawda czytanie dla całego znaku, no ale przecież osoby są różne, które mogą ten horoskop oglądać i słuchać i różna może być ich sytuacja, więc y, można powiedzieć jedynie to, że y, sprawy autorytetów i osób, które, z którymi wagi się liczą w jakiś sposób, z ocenami czy, czy z poradami tych osób w sferze relacyjnej i uczuciowej w tych pierwszych tygodniach dwóch sierpnia będą miały ogromne znaczenie. W trzecim tygodniu sierpnia może się pojawić taka sytuacja, że właśnie, że spotkamy kogoś takiego, kto się nam spodoba, czy, czy kto będzie dobrym kandydatem, będziemy go postrzegać, postrzegać jako dobrego kandydata właśnie do związku, czy do jakiejś bardzo bliskiej relacji, niekoniecznie związkowej, ale takiej bardzo, bardzo bliskiej. I ważne, żeby zwrócić na taką osobę w otoczeniu uwagę, bo może się tak zdarzyć, że ta osoba się pojawi, a ktoś nie zwróci uwagi właśnie na przykład ze względu na wpływ tych osób, czy wpływ własnych poglądów takich etycznych czy moralnych i na przykład można będzie uznać, że nie, ta osoba nie jest dla mnie z jakichś tam różnych powodów. Więc warto mieć, owszem, na względzie to, że porady starszych osób, czy takich osób, które, które cieszą się naszym autorytetem, one często są bardzo cenne, jednak żeby nam to nie przesłoniło możliwości poznania czy zacieśnienia jakiejś relacji, która może się okazać relacją taką, no, mogącą w przyszłości sprawić, że będziemy chcieli jeszcze bardziej zacieśnić ten związek. W ostatnim tygodniu, czy tą relację, tę relację, w ostatnim tygodniu sierpnia dla osób spod znaki wagi w sferze uczuciowej i relacyjnej tu się pojawia energia Królowej Buław. I jest to taka energia właśnie bardzo żywa, bardzo ognista, bardzo taka rokująca na, rokująca zacieśnieniem szczególnie takich więzi cielesnych pomiędzy osobami, które, z którymi będziemy mieć kontakt. Jest to też taka energia, która mówi o dzianiu się, o, o dużej ilości wydarzeń, czy takich możliwości, które będzie, będą osoby spod znaku wagi w, w sferze relacji i emocji spotykać w tym ostatnim tygodniu. Więc y, warto, żeby, y, tak jak powiedziałam, nie przeoczyć jakiejś okazji, która może być y, dla Państwa rokująca bardzo y, dobrze, bardzo korzystnie y, i y, jednocześnie kierować się albo własnym takim azymutem wewnętrznym, albo poradami innych osób, zwłaszcza takich, do których mamy zaufanie, o których myślimy, że, że one mają nam dużo za, do zaoferowania, ale nie zgubmy po drodze jakiejś, jakiegoś uczucia czy jakiejś osoby, która może być ważna. Zobaczymy, co w sferze pracy i finansów czeka wagi w sierpniu.
Mamy tutaj w pierwszym tygodniu taką energię dotyczącą albo konieczności podniesienia swoich kwalifikacji, albo też konieczności zastanowienia się nad własnymi priorytetami w zakresie tego, jak funkcjonują te osoby spod znaku wagi w środowisku pracy, czy jaki mają stosunek na przykład do pieniędzy. To jest bardzo, bardzo istotne. Także ten pierwszy tydzień być może będzie właśnie takim albo podsumowującym, czy porządkującym przekonania na te tematy. Ewentualnie stwierdzimy, stwierdzą te osoby, że no, trzeba jakoś się doszkolić, pogłębić wiedzę na jakiś temat, ewentualnie dostaną na przykład od szefa propozycję pójścia na szkolenie jakieś. W kolejnych tygodniach mamy tutaj, w drugim tygodniu mocno zaznaczy się i tak w sposób namacalny ta sfera materialno-finansowa w życiu wag, ponieważ mamy tutaj energię ósemki monet. To jest taka energia, która mówi o swobodnym przepływie pieniędzy, o swobodnej umiejętności takiego swobodnego kierowania naszymi sprawami i związanymi z pracą i z finansami w taki sposób, że to żonglowanie czy ten kierowanie tym przepływem przynosi materialne, korzystne, wymierne efekty. Także ten drugi tydzień będzie, sierpnia będzie szczególnie korzystny dla sfery materialnej osób spod znaku wagi, a ponadto może być wstępem do kolejnego tygodnia, który jest również taką energią dotyczącą zdobywania doświadczeń. I to zdobywania doświadczeń na drodze bardziej takiej praktycznej, na drodze działań. I być może jest, będzie to pokłosie tego jakiegoś ewentualnego szkolenia, czy <coughs> przepraszam, czy też przewartościowania myślenia, czy uporządkowania myślenia na temat tego, co, co dla wag jest ważne w sferze finansowej i w środowisku pracy. I na pewno będzie to jakiś powiew świeżości, zarówno w działaniach, jak i w dostrzeżeniu różnych możliwości w tej sferze w trzecim tygodniu sierpnia.
Konsekwencją tego może być konieczność odejścia od czegoś, co jest, co nie spełnia, powiedzmy, oczekiwań, zwłaszcza takich emocjonalnych, czy w sferze relacji i pozostawienia pewnych spraw, czy pewnych osób i pójścia dalej. Czyli być może będzie tak, że dostrzeżemy jakieś nowe możliwości, nowy potencjał i spróbujemy przejść dalej, podążać tą drogą, która, którą dostrzeżemy tych, w tym poprzednim tygodniu. Czyli koniec sierpnia tutaj prezentuje się dla osób z podznaki z podznaku wagi jako taki, jako takie otwarcie, otwarcie w, w zakresie finansów, w zakresie pracy, które powinno przynosić efekty lepsze niż poprzednie, bo to rozwój na tym powinien polegać, tak, że dzieje się coś po to, żeby, żebyśmy wzrastali w naszych umiejętnościach czy w naszych możliwościach. No, ciekawe, ciekawe to będzie. I ciekawa jestem, czy to mm, będzie rezonowało z Państwem i w jaki sposób. Kwestia wydarzeń czy osób, które mogą mieć wpływ na nasze życie, na życie osób spod znaku wagi w sierpniu dwa tysiące dwudziestego. Początek tutaj jawi się w sposób bardzo taki korelujący z tą kartą, która jest wyżej, kartą pustelnika, ponieważ energia dziesiątki mieczy mówi o bardzo y, intensywnej pracy umysłowej, o bardzo dużej ilości pomysłów, ale też i o myśleniu, na, y, koncentrowaniu się na jakimś konkretnym problemie. Y, To też może być y, <clears throat> udział y, w jakichś y, przedsięwzięciach czy w jakichś sytuacjach, gdzie y, wymagana będzie umiejętność jasnego wyrażania się na jakiś temat, czyli być może to nawet oznaczać, że wagi nie tylko będą uczestniczyły biernie, powiedzmy, w jakimś szkoleniu, ale mogą być sami wykładowcami, powiedzmy, w jakiejś formie doszkalania kogoś innego.
Także tutaj bardzo ta energia taka intelektualna, która jest mocną stroną osób spod znaku wagi, tutaj w pierwszym tygodniu września szczególnie będzie się wysuwała na plan pierwszy. Nawet jeżeli chodzi o sferę tą emocjonalną, to energia kapłana jest też taką energią mówiącą o duchowym nauczycielu, więc być może wagi będą mogły korzystać z, w sferze na przykład emocjonalnej z doradztwa innych osób, albo same mogą być tymi doradcami, doradzić komuś w sferze takiej, jak, jak mają postępować, w sferze uczuć, czy mają na przykład związać się, czy ktoś może się związać, czy powinien z kimś, czy, czy jaką drogą rozwoju relacji podążyć. Także to może być właśnie też taka informacja dla osób spod znaku wagi, że w pierwszym tygodniu sami możemy być zarówno mentorami, czy osobami, które doradzają, jak i możemy mieć własne przemyślenia, czy te przemyślenia mogą pochodzić z naszego wnętrza. Piękna energia tutaj pojawia się w drugim tygodniu sierpnia, ponieważ to jest początek jakichś uczuć, początek jakiejś pięknej, uczuciowej relacji. Coś bardzo sympatycznego, bardzo takiego dobrego, czułego będzie do osób spod znaku wagi przychodzić w tym drugim tygodniu. Osoby te mogą doświadczać bardzo dużego przypływu zarówno czułości, jak i aprobaty, jak i dostrzeżenia potrzeb psychicznych, emocjonalnych ze strony otoczenia. Tu jakiś nowy rozdział się otwiera i dwór kielichów wskazuje przede wszystkim na sferę uczuciową, ale jako as mówi o pojawieniu się nowych możliwości, czyli tak jak tutaj w sferze finansów. Coś przyjdzie, coś przyjdzie nowego i będzie to coś bardzo, bardzo przyjemnego i dobrego. Tutaj znowu mamy w kolejnym tygodniu energię, która też koreluje z tą energią pazia buław. Osoby spod znaku wagi w trzecim tygodniu będą podejmowały dużo działań, będą koncentrowały się na tym, żeby wykorzystać całą swoją energię, całą swoją pomysłowość i całą swoją siłę w działaniach. Te działania mogą dotyczyć zarówno bogacenia się, pomnażania pieniędzy, reorganizacji w miejscu pracy, ale również w sferze uczuciowej. Możemy ruszyć właśnie do podbojów. Mogą te osoby również wykorzystywać swoją niezależność, swoją kreatywność, czyli to, co daje wagom żywi- opieka żywiołu powietrza, do tego, żeby pokazywać właśnie swoją asertywność, pokazywać swoją siłę, swoją pewność siebie, swoją determinację w dążeniu do realizacji swoich planów i zamierzeń. I właśnie taka prezentacja siebie w takim właśnie, w taki właśnie sposób w ostatnim tygodniu w sferze wydarzeń przyniesie wymierne rezultaty, ponieważ osoby spod znaku wagi będą, będą, można to powiedzieć, panowały w sposób pewny i taki jakby od niechcenia, ale kryją, od, za, za tym od niechcenia będzie się kryła bardzo duża mm, siła, bardzo duża energia tych osób, co pozwoli na pójście do, w kierunku nowych, realizacji nowych planów, nowych zamierzeń, ale też i rozwoju, pójście w kierunku rozwoju być może nowego uczucia, czy nowego etapu w związku. Także tutaj ten, ten miesiąc dla osób spod znaku wagi właśnie wyraźnie wskazuje, że ta energia, to już się wyjaśnia, co odchodzi do przeszłości. Energia stabilizacji, energia takiego, może powiedziałabym nawet i bezruchu, ona odchodzi do przeszłości ku dążeniu do działaniom, działaniom mającym przynieść konkretne, wymierne i y, takie namacalne wręcz y, efekty. Zobaczymy, co tarot radzi osobom y, spod znaku wagi. Dziewiątka kielichów. Piękna energia, energia obfitości, energia y, radości, energia doświadczania właśnie ogromu y, takiego y, emocjonalnego, ale w ogóle życiowego bogactwa. Y, takiego cieszenia się y, z dobrobytu, cieszenia się z tego, że jest nam dobrze w tej sytuacji, że mamy wokół siebie przyjazne i dobrze nam życzące osoby. Także bardzo, bardzo piękna energia. Rada tarota jest taka, żeby umieć dostrzegać, umieć dostrzegać te sytuacje, te osoby, te, te warunki, które pomogą sięgnąć po jeszcze coś lepszego, po, po nowe, ale i lepsze. Tego z całego serca życzę osobom spod znaku wagi, żeby ten sierpień był dla Państwa, no tak jak się tutaj prezentuje w kartach, korzystny, pełen obfitości, pełen nowych możliwości, pełen pokazania siebie z jak najlepszej, najkorzystniejszej strony. Tego życzę. Zapraszam serdecznie do kontaktu, do komentowania, do lajkowania, do y, subskrypcji kanału, jeżeli się Państwu podoba. No i żebyście Państwo mieli możliwość na bieżąco być z kolejnymi filmami. Serdecznie dziękuję, zwłaszcza osobom spod znaku wagi. Serdecznie dziękuję Państwu za oglądanie, za wysłuchanie i pozdrawiam.